Cześć! Mam na imię Gabrysia i poprowadzę dzisiejsze szkolenie z techniki zaplatania warkoczy dobieranych. Chwytamy pasmo, które leży na kciuku, przyciskamy do głowy, tworzymy szczypawkę i pod pasmem środkowym łapiemy pasmo lewe. Jeżeli jesteś już na tym etapie, to idzie Ci całkiem nieźle i już kojarzysz, w jakiej kolejności przekładać te pasma. Czekam na Twoje postępy i mam nadzieję, że widzimy się na kolejnym szkoleniu.